Cześć, dzisiaj na Waszą prośbę będzie modowo. Przygotowałam dla Was odcinek, w którym pokażę swoje ulubione, bazowe elementy garderoby na ten sezon. Na ten sezon wiosenno-zimowy, ale myślę, że spokojnie jeszcze zahaczymy tutaj o ciepłą jesień. Tak, myślę, że tak. Więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, co uwielbiam w trakcie tej wiosny, w trakcie tego lata, może nie takiego stricte upalnego, ale na pewno to będą takie elementy, które bardzo prosto połączycie ze swoimi już rzeczami, które macie w domu, które nie wymagają kombinacji, które są tak naprawdę bardzo uniwersalne. No i myślę, że też posłużą na lata, więc ja już sobie zrobiłam tutaj miętkę, zapraszam Was do oglądania i lecimy. Co? Zaczynamy od. Może zacznijmy od jeansów. Jeansy to jest w ogóle taki element garderoby, który myślę, że ma większość z nas. Ale nie jest tak oczywisty, dlatego że znaleźć dobre jeansy, aby one dobrze leżały. Ja naprawdę chylę czoła wszystkim osobom, które kupują jeansy przez internet. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale ja zawsze jeansy muszę mierzyć. No i słuchajcie, mam jeansy z Mango i jeansy z Mango mają to do siebie, że zazwyczaj są na mnie dobre. No ale wiadomo, poszłam do Mango, zmierzyłam. No i dlaczego chcę o nich powiedzieć? Dlatego, że dostaję cały czas na Instagramie pytania o ten model spodni. Bardzo się Wam spodobał. Jest to coś innego, pewnie przez ten motyw kwiatków. Więc są to jeansy, które kolor nie jest to taki jasny denim, nie jest to ciemny denim, coś po prostu takiego pomiędzy. Natomiast bardzo spodobały Wam się te kwiatki. Pytacie się mnie o to, jak ten print wygląda z bliska, więc oczywiście ja Wam tutaj na zoomie pokazuję, bo dużo osób pyta się, czy one są różowe, czy one są fioletowe. No słuchajcie, one są dokładnie takie, jak widzicie. Ja bym powiedziała, że to są takie delikatne lila, różowe kwiatuszki. No, takie coś pomiędzy. Natomiast zaraz Wam wskoczę już w całą stylówkę ze wszystkimi tymi rzeczami, o których mówię. No i powiem Wam, że uważam, dżinsy każdy powinien mieć w swojej garderobie, ale właśnie takie, które będą tymi idealnymi jeansami. Ja mam na sobie na przykład Lewisy 501, które uwielbiam i mam wrażenie, że z jeansami trzeba sobie właśnie zrobić taki tour po sklepach, pomierzyć wszystkie i bardzo często, jeżeli już znajdziemy w jakimś konkretnym sklepie jeansy, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że już właśnie jeansy z tego sklepu będą na nas dobrze leżały. Czyli na przykład jak kupicie sobie w Levisie jakieś spodnie, dobierzecie dobrze rozmiar, to jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie w Levisie będzie Wam się dobrze te spodnie nosić, że one będą rozmiarowo dobre. Tak samo jest ze Stradivariusem. Bardzo często właśnie jest tak, że oni powielają te rozmiarówki, więc jak już dobierzecie w Stradim spodnie, łatwiej będzie Wam sięgać po kolejne. Więc ja oczywiście podlinkuję te spodnie. Kosztowały 199 zł, więc teraz tak, Ja nie kupuję często jeansów, wręcz bym powiedziała, kupuję bardzo rzadko. Jak na spodnie z sieciówki uważam, że jest to dużo. Uważam, że powinny kosztować 139 zł, ale spoko, wybaczam im to, dlatego że naprawdę bardzo dobrze leżą. Więc ja po prostu w tym sezonie kupiłam sobie jedne spodnie, tak jak wiecie, że ja chodziłam bardzo długo w Lewisach 501, tak właśnie teraz no sięgnęłam po te. Miejcie na uwadze to, że spodnie z Mango się rozciągają, więc tak jak spodnie z Zary uważam się nie rozciągają albo bardzo ciężko się rozciągają, tak właśnie spodnie z Mango, no niestety mają to do siebie, że one nawet już po kilku godzinach robią się większe, więc jeżeli Wam zależy na bardziej obciślejszych, to mierzcie taki rozmiar, aby był taki na styk, a jeżeli Wam zależy na takich typowych, luźnych jeansach, no to bierzcie sobie takie, żeby czuć się w nich po prostu komfortowo. Dla mnie wiosna jest taką porą roku, która potrafi być kapryśna. Jeżeli jest kapryśna, to musimy być przygotowane na różne okrycia wierzchnie, nie tylko na płaszcze, ale też na marynarki. Ale dla mnie marynarki to jest coś, co ja osobiście noszę całorocznie, więc nie mogło marynarek zabraknąć w trakcie wiosennego must have, jeżeli chodzi o garderobę. I tutaj macie marynarkę z Zary. To jest marynarka, którą upolowałam w zimie na wyprzedażach i mimo tego, że ona tutaj nie jest, wiecie, jakaś różowa, pomarańczowa, wiosenna, bo jednak mimo wszystko to, co pokazuję, jest na maksa neutralne, jest na maksa kolory ziemi, wszystko jest raczej takie stonowane, beżowe, jest dużo lnu i bawełny. I właśnie co z tym kolorem? No jeżeli macie oczywiście ochotę na kolor, no to go nakładacie, a jeżeli macie ochotę na to, aby jednak ta szafa była taka bezpieczna, no to tak jak ja sięgacie tutaj po bardzo neutralne kolory. Marynarka upolowana na wyprzedażach jeszcze zimowych, natomiast pokazuję ją Wam dlatego, że to był naprawdę dobry zakup. Naprawdę dobry zakup, jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi o tak ona leży, jest długa, też mi się to bardzo podobało i spokojnie mogłabym nałożyć pod nią piękną białą koszulę, dżinsy, do tego buty, które zmienią charakter stylizacji, bo jeżeli nałożę sneakersy, to będzie na sportowo i czapkę, a jeżeli nałożę na przykład jakieś lordsy, to już będzie to elegancka stylizacja. Więc ja uważam, że marynarka to jest zawsze bardzo dobry pomysł i postaram się Wam podlikować tą marynarkę, nie obiecuję, bo może być różnie, właśnie z racji tego, że kupiłam ją na wyprzedaży.
Polska marka Modlishka. Marka, którą ja bardzo dobrze znam. Cudowne jakościowo ubrania i od razu Wam mówię, że to są ubrania na lata. To jest właśnie coś takiego, że jak nie sięgamy po sieciówki i chcemy kupić sobie jedną konkretną rzecz, no to ja Modliszkę Wam bardzo polecam. Marynarka lniana, totalnie piękna, słuchajcie, to jest oversize. Jeżeli macie ochotę na taki oversize, ale na taki klasyk, no to oczywiście ja do Modliszki Was odsyłam. Macie w Vivo w Lublinie ten sklep i możecie sobie pójść pomierzyć. Oni mają też przepiękne, krótkie marynarki, które teraz no totalnie zwojowały, jeżeli chodzi o w ogóle wybiegi już w tamtym roku pokazywały, że te marynarki krótkie, takie wszystko będzie krótkie w ogóle, nie tylko marynarki, koszule też. Natomiast właśnie w Modliszce macie cudowne, krótkie marynarki, które możecie zmierzyć, zobaczyć, czy Wasza sylwetka będzie w nich dobrze wyglądała. Natomiast uważam, że krótkie marynarki lniane wyglądają top. Jak byłyśmy teraz z dziewczynami w Barcelonie, to ta marynarka posłużyła mi tak naprawdę za okrycie wierzchnie, czyli ja cały czas w niej chodziłam, traktowałam ją jako kurtkę, a jak byłyśmy, to było takie 16-18 stopni, niby było ciepło, ale momentami tak zawiewało, że fajnie było mieć coś jednak na sobie. Ja uważam, że do takiej marynarki wystarczy pasek albo czasami nawet nic, wystarczy torebka i ona robi całą stylizację. Teraz te materiały powracają i to widać u wszystkich bardzo dużych projektantów. Jak sobie tak spacerowałam, oglądałam witryny właśnie w Barcelonie, to widziałam, że len jest jak zawsze na lato wraca, jest super modny, więc myślę, że taka marynarka to jest coś, co pozostanie z nami na lata i co warto kupić. Tym bardziej, że tak naprawdę ona kosztuje 499 zł i mogłoby się wydawać wow, dużo, kurczę, w Zarze 360 zł kosztują marynarki, a wiecie, tutaj mamy polski produkt, mamy 100% len, a gdzieś tam w sieciówkach wcale tego nie mamy, no i wiecie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o produkcję tych ubrań, więc ja Wam zostawiam link do tej marynarki.
I jak już jesteśmy przy lnie i przy moich wiosennych ulubieńcach, to pokażę Wam koszulę. I to jest właśnie lniana koszula z Massimo. I dlaczego ja dzisiaj Wam pokazuję taki konkretny miszmasz i też marki trochę droższe, a dlatego, że uważam, że w second handzie możecie praktycznie wszystkie rzeczy z tych upolować. Po prostu chcę, jak dziewczyny mają ochotę kliknąć w link, to chcę pokazać Wam albo zamienniki, albo dla wszystkich osób, które <laughs> się denerwują, że po filmach z lumpeksami nie mogą czegoś kupić, no to właśnie dedykuję ten film wszystkim osobom, które obchodzą się smakiem właśnie po materiałach second handów. Tutaj myślę, że większość rzeczy będziecie mogły bez problemu dostać i na dole właśnie wszystko Wam zostawię. Lniana koszula to idealny element bazowy, no, sezonu wiosennego, ale również letniego. Ja kupiłam tą koszulę w Massimo 3 lata temu, dokładnie kiedy Oli miał jakieś 5 miesięcy. No i ta koszula już tak sobie ze mną jest, noszę ją, jest cudowna. Jak widzicie, tylko gdzieś tam brudzi się przy szyi, ale no oczywiście tu będę musiała wrzucić ją do pralki, nawet tego powiem szczerze, nie widziałam wcześniej. Koszula jest dłuższa, ja sobie ją tak zawiązałam a la kimono. Natomiast wiem, że dziewczyny mi mówiły, w H&M-ie ponoć była podobna, więc postaram się poszukać jakiegoś odpowiednika w H&M-ie. No i dodam, że ja kupiłam tą koszulę za 180 zł i ona była wtedy na minus 50%, więc myślę, że to jest fajny łup. Ja teraz wolę mieć zdecydowanie mniej ubrań w szafie, ale lepszych jakościowo i tak samo tego samego szukam w second handach, czyli nie kupuję jakichś sieciówek, rzadko mi się zdarza, ale już takie rzeczy z duszą, rzeczy z super składami, jak najbardziej tak, chociaż, moje drogie, to jest Primark, więc <laughs> proszę mnie nie oceniać. Właśnie w Barcelonie kupiłam cudowną bluzę, która jest 100% bawełną, ale wiecie, to nie jest tak, że ja się tak jakby zrzekam tego, że nie będę w ogóle kupowała w sieciówkach, no bo Massimo to też jest Inditex, jak wiemy. Natomiast bardzo jednak rzadko kupuję. No rzadko, no. Ja wolę second handy albo już właśnie takie projekty jak Modlishka. Nie byłoby wiosny bez trencza i to jest trencz, który już widziałyście w moim filmie z Mango. W końcu zdecydowałam się na ten beżowy, ten jaśniejszy beżowy, nie ten taki gołębi. No trencz musi być, trencz to jest trencz. Trencz zawsze się przyda, więc powiem Wam, że jestem bardzo z niego zadowolona, chociaż tak jak widzicie jeszcze nie odpięłam tej metki, dlatego że nie miałam okazji w nim chodzić, gdyż nastała zima, <laughs> więc ale okej, spoko, myślę, że za chwilę gdzieś tam nam się rozpogodzi. Ale uważam, że trencz zawsze jest cudownym elementem garderoby. Warto mieć jeden, pochodzić sobie, popatrzeć, jaki Wam odpowiada. Ja nagrałam Wam dedykowany film z trenczami, gdzie poszłam do Zary, poszłam do Mango, mierzyłam dla Was płaszcze. Był jeden piękny płaszcz z COS, więc gdzieś tutaj podlinkuję Wam ten materiał, jeżeli go nie widziałyście. No i myślę, że trzeba przejść do dodatków, dlatego że dodatki zawsze robią wszystko. Jeżeli mamy tutaj już takie basicowe, podstawowe elementy garderoby, które tak naprawdę są takim dobrym płótnem do tego, aby stworzyć fajną stylizację, no to myślę, że warto jest teraz przejść do konkretnych dodatków. No i tutaj mam czapkę. Czapka pochodzi z Zary. I dlaczego ją pokazuję? Dlatego, że to jest czapka, którą upolowałam w trakcie zimy na męskim dziale w Zarze i powiem Wam, że to jest jedna z tych czapek, które mi się nosi genialnie. I jeżeli chodzi o numer referencyjny, niestety ich nie ma na stronie, dlatego że szukałam ich wszędzie, aby teraz nawet móc podlinkować Wam do tego filmu. Ale obiecuję, że znajdę coś podobnego, więc zaraz Wam wskoczę w tą czapkę i pokażę, jak ona wygląda na głowie. Natomiast uważam, że czapka zawsze robi stylizację i ja na przykład jestem miłośnikiem w ogóle nakryć głowy, nie tylko czapek, opasek, czapek, kapeluszy. Bardzo je lubię z wzajemnością, natomiast czapka jest, wiecie co, takim fajnym dodatkiem, że nawet z takiej eleganckiej marynarki jesteśmy w stanie zrobić nagle taką trochę stylówkę high fashion, więc czapki jak najbardziej tak. I obiecuję tutaj, jak siedzę, że zrobię, oczywiście, że zrobię film z czapkami specjalnie dla Was. Pisałyście do mnie na Instagramie, ja jestem jak najbardziej za tym, żeby właśnie taki materiał zrobić. No i teraz, jak już jesteśmy przy dodatkach właśnie, to pokażę Wam torebkę. No i dobra, no i teraz torebka, to jest tak zwane tote. Torebki typu tote widzimy w wielu teraz sklepach. Myślę, że bardzo mocno zostały w ogóle tak wypromowane przez Marca Jacobsa. Ten ich tote bag no, pokochało wiele kobiet. Zresztą sama planowałam go kupić, dopóki nie upolowałam właśnie w Primarku tej, to stwierdziłam, że już tak naprawdę nie potrzebuję tamtej, ale kilka moich koleżanek tote ma i to są super torebki, są naprawdę piękne. No chyba że jeszcze zmienię zdanie i kupię. Natomiast bardzo mi się podoba to, że oczywiście ta torebka jest w kolorze naturalnym. Ona trochę wygląda jak z takiej konopi, wiecie, o co chodzi. Ma takie kropeczki. Podoba mi się to, że tutaj są rączki, żeby to się mogło tak, no, nie brudzić, bo wiecie, jak na przykład ten pasek tutaj mam taki jasny, no to ja wiem, jak ten pasek będzie wyglądał po jakimś czasie, jak będę go nosić, no ale nie wiem, może spróbuję wrzucić ją do pralki. Podoba mi się tutaj oczywiście ta saszetka, trochę jest taka Prada, trochę taka Louis Vuitton, ale myślę, że to akurat jest no taki element ozdobny, nie będę z tego korzystać. Natomiast jeżeli chodzi o środek, to torebka prezentuje się następująco. Nie mamy tutaj co prawda zamka, ale mamy na klips i bardzo, bardzo taki dobry element garderoby, który będzie tworzył całość. Chociaż tutaj też możemy zaszaleć z kolorem. Natomiast te torebki Tote, one będą teraz wszędzie, one będą w Zarze, w H&M, w Stradim, no tak jakby to, że ja Wam teraz ją pokazuję i ona pochodzi z Primarka, to jest jedno, kosztowała 16 euro jak coś, ale one będą wszędzie, naprawdę, bez problemu Wam podlinkuję. A jeżeli zależy Wam na torebkach Tote od projektanta, no to też postaram się zrobić taki przegląd kiedyś w przyszłości, może na Instagramie tych torebek, więc dajcie znać, czy chcecie taki przegląd, a ja pokazuję Wam już teraz buty i zostały mi okulary i myślę, że to będzie wszystko i będę wskakiwała w całą stylówkę. Okulary. Okulary pokazuję Wam dwa modele, najmodniejsze modele, jeżeli chodzi o ten sezon. Są jeszcze jedne. Natomiast to jest inspiracja, to są modele, które są oryginalne oczywiście. Natomiast dla wszystkich osób, które nie chcą inwestować tyle w okulary, to zostawiam link bardzo podobnych, które nawet jedne z Mango mam i są super, tylko są w takim kolorze brązu. Natomiast tutaj mam okulary Celine i to są okulary z tym ich nowym logo. Moim zdaniem to logo jest przepiękne, chociaż wiem, że zdania są podzielone. Nawet pani w sklepie Celine powiedziała mi w Barcelonie, że zastanawiają się, czy to logo zostawić, czy nie. Natomiast myślę, że świat pokochał to logo w dużej mierze. Czarne, klasyczne okulary. Oczywiście <laughs> jest szklana soczewka, to chciałam powiedzieć. Z boku, tak jak mówię, najnowsze logo Celine i no moim zdaniem jest piękne. Natomiast to są okulary, które zdecydowanie nie każdemu będą pasowały. Nie każdy będzie czuł się w nich dobrze. Natomiast ja uwielbiam i dla mnie to jest taki klasyk, ale klasyk, który trzeba przymierzyć, bo jeżeli na przykład ktoś ma zbyt okrągłą buzię, to Ten kształt oprawek może jeszcze bardziej uwydatniać to, że właśnie buzia jest okrągła. Może jeszcze bardziej ją zaokrąglać. Natomiast uważam, że faktycznie to jest topowy model okularów, który na pewno nie będę go zmieniała sezonowo, tylko na pewno zostanie ze mną na lata. Bardzo mi się podoba. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tym modelu. Nie podoba mi się jedno, że teraz dają w Celine takie opakowania. Są dwa miękkie i pani powiedziała, że wyszli z produkcji twardych opakowań, czego totalnie nie rozumiem, bo powiem Wam szczerze, że w jaki sposób to chroni okulary? W żaden. <laughs> Delikatnie może przed zarysowaniem, więc tutaj mam drugie opakowanie po okularach Celine, ale w środku mam okulary Burberry. I pokazuję Wam te okulary Burberry. Tutaj macie jeszcze Celine. I tutaj mam akurat opakowanie po okularach Celine, ale innych. Natomiast mam okulary Burberry. I to są okulary, które... Szykryt? Szykryt? Szykryt, chyba to się tak mówi, szekryt. Które są w szekrycie, czyli w tej takiej powiedzmy ala brązowej panterce, która jest no niesamowicie modna właśnie, jeżeli chodzi o oprawki w tym sezonie. Całkiem niedawno wcale tak często nie sięgaliśmy po tego typu oprawki. Podoba mi się to, że bok jest bardzo gruby i wyrazisty, natomiast tutaj również mamy miejsce na zaczepienie łańcuszka. Jeżeli oczywiście chodzicie z łańcuszkami, to jest fajne. Ten model Burberry miał swój dedykowany łańcuszek, ale ja nie kupowałam z łańcuszkiem, dlatego że, uwaga, ja upolowałam te okulary za 600 zł na Zalando, więc to jest w ogóle dla mnie taka cena, że wow, tym bardziej, że one kosztowały około 2000 wtedy, jak ja patrzyłam, ale to były zimowe wyprzedaże, więc po prostu jeżeli chodzi o cenę, to było super. Natomiast również to są okulary, te są większe, nie są już okrągłe. Okulary, które no, są mocno modowe, więc również warto by było je zmierzyć. Ja osobiście mam tak, że nie muszę mierzyć czapek okularów, ale wiem, że większość ludzi ma tak i naprawdę <laughs> ja okulary mogę kupować w ciemno. Nie wiem, o co chodzi, tak samo czapki i kapelusze, no tak już jest. No w ogóle w najbardziej durnym kapeluszu ever będzie mi dobrze, więc no tak to już wygląda. Natomiast wydaje mi się, że takich okularów jest teraz dużo i chcę Wam właśnie zostawić na dole link do okularów Mango, które sobie zamówiłam. Pokażę Wam je tutaj w ogóle w...
Proszę. Moje zamówienia na Zalando i zamówiłam sobie te okulary z Mango, żeby mieć po prostu w takim samym stylu okulary, ale żeby nie było mi ich szkoda na co dzień. Wiecie, jak idę po dziecko do przedszkola, schylam się, spadają mi z twarzy czy coś, chociaż no nie powinny dobrze wyprofilowane spadać. No ale wiecie, o co mi chodzi. No po prostu potrzebowałam takich zwyklaczków, których nie będzie szkoda w razie w jak na placu zabaw się coś wydarzy, więc już Wam pokazuję. Proszę, i to są okulary Imena z Mango. No i zostały buty plus skarpetki. Słuchajcie, skarpetki to jest bardzo ważny element garderoby ostatnio u mnie. Im dłuższe, tym lepsze. Wiem, że nie każdy lubi, ale serio, one robią fajną stylizację. Wiem, że na pewno nie dla każdego. Natomiast jeżeli chodzi o te skarpetki, to powiem Wam, że bardzo dobrze mi się noszą skarpetki z Kapala i z Calzedonii. Sorki, przekręciłam sobie po prostu na drugą stronę, bo je wyprałam. I dużo osób się mnie właśnie o te skarpetki pyta, gdzie kupuję takie proszkowane, więc od razu właśnie mówię, że to jest głównie Calzedonia, Intimissimi i Kapal. Więc naprawdę super skarpety. Jeżeli chodzi o buty, no to buty, słuchajcie, prostota, klasyka, ale trochę taka na pograniczu Beverly Hills 90210, czyli znowu wracamy do lat 90. Pokazywałam Wam te buty, oczywiście podlinkuję Wam tym razem, bo ostatnio nie udało mi się podlinkować. Więc tutaj mamy Adidasy. Model nie pamiętam, jaki to jest, zaraz zobaczę na języku, ale naprawdę sporo z Was było zainteresowanych tym modelem. Myślałam, że stwierdzicie, że są takie za bardzo dla Was oldschoolowe, ale naprawdę cieszę się, że Wam również tak się podobają. Ale wracamy gdzieś tam właśnie do tego czasu, gdzie wszyscy chodziliśmy podobnie ubrani, w wielkich jeansowych kurtkach, w jakichś wielkich t-shirtach, w szerokich mom jeans, ale takich w ogóle ekstremalnie szerokich, jakieś skórzane paski, takie szerokie też, jak w ogóle pożyczone od rodziców, więc gdzieś ta moda znowu puka do naszych drzwi, ale spoko. Lata 90. zawsze będę przyjmowała z otwartymi ramionami. Ogólnie nie wiem, co jest dzisiaj ze mną, ale strasznie muszę powtarzać niektóre kwestie, bardziej może niektóre słowa, bo mi się język plącze. No i tutaj mam buty polo, nie byłam w nich jeszcze na zewnątrz, dlatego że chwilę było ładnie, znowu jest beznadziejnie, a białe buty, no wiecie, o co mi chodzi. Ale to są buty, które mogłyście zobaczyć w filmie z płaszczami i to jest model polo taki, który był chyba z tamtego roku. On bardzo szybko się sprzedał I powiem Wam, że ciężko jest ten model znaleźć, natomiast na pewno był na Zalando i on był teraz przeceniony na Zalando, więc sobie patrzcie, bo może uda się Wam jeszcze ten model złapać. Ja ogólnie zrobiłam ogromną wyprzedaż swojej garderoby i wielkie czystki i nawet to, że gdzieś tam widzicie tutaj jakieś okulary Celine, to powiem Wam szczerze, że ja te okulary Celine nawet kupiłam za wyprzedaż swojej garderoby. To tak w ogóle abstrahując od tego, że nic mi nie zalega. Ja nauczyłam się tak sprzedawać wszystkie rzeczy, nawet takie, które mi się podobają, ale w nich nie chodzę i wiem, że nie będę w nich chodziła. Nie trzymam, nie kolekcjonuję. Niektóre rzeczy może z sentymentu gdzieś zostawiam, ale bardziej właśnie z sentymentu. Natomiast u mnie jest bardzo duży przemiał tej garderoby. Na pewno tego nie gromadzę, nie zbieram, wszystko regularnie sprzedaję. Zresztą pewnie wiecie, jak mnie od dłuższego czasu obserwujecie, a jeżeli nie, no to szafa.braveave i tam znajdziecie moje właśnie wyprzedaże szafy. Planuję w przyszłości na Vinted i już tak się zbieram do tego Vinted, zbieram, nie mogę się zebrać. Natomiast to są moje polo i wydaje mi się, że no fajne, fajne. Znowu właśnie wszystko w takich stylu mocnych lat 90. Tych takich szalonych. Więc tak wygląda moja stylówka i wskakuję w te rzeczy, zaraz się dokładnie Wam we wszystkim pokażę. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Były to moje w ogóle takie must have, jeżeli chodzi o tą wiosnę, lato, ale też zahaczając o jesień, dlatego że tutaj właśnie jesteśmy cały czas w barwach ziemi, w barwach takich bardzo stonowanych. Wszystko kręci się właśnie dookoła tych lat 90., czyli są białe buty, ale jest też oldschoolowa czapka pożyczona od faceta z szafy. Mamy trochę lnu, mamy trench, który jest bardzo uniwersalny i zawsze wraca co każdy sezon, więc tutaj myślę, że to jest taka bezpieczna garderoba, garderoba, która wraca, garderoba, która będzie ewoluowała i będzie ewoluowała w takim kontekście, że będziemy mogły do niej dobierać po prostu różne inne rzeczy i będziemy mogły się nią bawić, więc trochę takie bazowe elementy, ale myślę, że takie elementy, które na pewno też będą przydatne i na co dzień, i na jakieś większe wyjścia. Możemy zrobić sporo stylówek z tym, co Wam pokazałam. Dajcie koniecznie znać, co Wam się podobało, a co może Wam się w ogóle nie podobało i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, pa!